Siema mordy. Witam, witam. Jak tam? Witam i o zdrowie pytam. Jak tam leci, co się dzieje, jak w szkółce, jak w pracy. Kony, ja pamiętam, plus R I P.
Siema mordy.
O kurde, muszę skrócić, nie.
Witam, witam.
Siema, Wojciech. Siema, Minek. Wczoraj tak się wkurwiłem, bo mi ta klapka zepsuło i ten. Na początku mikrofon nie działał, potem nie dało się nic ogarnąć. Powiedzcie, czy słychać to, co brat to ogląda na telefonie. Mam nadzieję, że nie. Czemu w szkole chuj? Misiek, witam. Max Straczny, chcesz zrobić turniej? Max Tarczyn. Jak chcesz zrobić turniej, to chyba bardzo chętnie, wiesz? Pozdrawiam, Piotr Skóra. Siema, Szymon. Zaraz dla chłopaków napiszę. Zapraszam na live. Turniej chętnie. Lukiś, siema. Proxima, siema mordo. To napisz, czy ten. Bixby, jak tam w szkole, jak ty po szkole? Mikołaj, siema. Muminek, no a gdzie jesteś w gimnazjum? Jak technikum, to wiem, o co chodzi. Wczoraj dwa tysiące siedemset wbiło, dzięki. Modzik na czas, za co? Pozdrawiam Rawiego. No. Bartek pozdrawia. Dobra, to jak z turniejem? Mordo, chciałeś zrobić turniej. Siema, polski gamer. Chciałeś zrobić... Czekajcie, aż wezmę na... Skomentował, patrzcie, wstawiłem, że zapraszam na live. Na live'a.
Już. Dziś jedenastą arenę wbiłem, to gratulacje. Dobra, kto tam miał zrobić turniej? No, Grecik. Dla Grecika to trzeba na czacie napisać, bo on tu live'i. Dawaj Boom Beach. To? Nie, Boom Beach nie. Pół godziny jakiś live'ik. RaVi, co pamiętasz, nie dokończyłeś. Plus rep. Czekajcie, patrzcie, macie mojego Steama w opisie. Patrzcie, jaki to jest kozacki Steam. Patrzcie, RaVi. Do opisu zaglądajcie. Dobra, Proxima, czaję. Patrzcie tu, osiemnaście lat w Bicu. Patrzcie, macie tutaj YouTube'a, odznaki, gablota przedmiotów, za hajs z YouTube'a. Tak to się mówi. O, mój ulubiony. O, jest mój ul-, co? Jakich banów? Dobra, pa-, dawajcie, dawajcie tutaj te, tego gówniaka. Chętnie po ten. Łapka po streamam na początek. Kto co za jeden. Ale co Grecik? Proxima, no możesz zrobić. Proxima, ty patrz, u mnie s-, stały chyba będziesz stałym sponsorem w turnieju, co? No, Steam w opisie macie. Wszystko macie, znaczy w opisie, macie linki, nie? Macie, że możecie mi hajsiwo wysłać, fanpage'a, link do ten, do F B, Steama. Siema, Kreze. Patrzcie, jak tutaj się kochają koledzy. Kocham cię, pedał. Widzicie? Chce ktoś do drużynki w C R dwa. Co, tutaj reklama taka po-, potajemna. Szymon, no jakoś leci, przed chwilą wróciłem ze szkoły, dzisiaj najwcześniej kończę. O, sub, pierwszy sub na live'ie. Antoni Kostecki, dzięki za suba. Siema RaVi, mogę moda. Nie pytamy moda. Udało się w końcu z Rafatusem? Ja tam oglądałem go do drugiej w nocy, ale on tam wkurwił się pod koniec. Dobra, o, armię na piąty trzeba zrobić. Dobrze, tutaj zielony prawi. Patrzcie, co mam w sklepie. Zacznij grać. Dobra, Proxima, robisz turniej czy nie? Zobaczymy, może jakiś jest. Nie ma. Dobra, zagramy coś. Weźmiemy sobie jakiś zwalowy, zwalony deck. Co jest, Nyszu? Ty pewnie jeszcze na chatę wracasz, czy już wróciłeś, Rudy? Zostawił Steama na noc? Nie, bo powiedziałem mu, że to jest bez sensu. <laughs> Dobra, weźmiemy sobie. Kurde, spamię z tego face'a. Lawę. Nie, lawą nie chcę mi się grać, bo lawą gram na, na co dzień.
Czemu kony? O, weźmiemy Pekkę. Pekkę mam niestety chyba na trzecim. Kurde no, jak ten spam wyłączyć? Nie, za słabe levele niestety. Daj modzika, to jak Krzysiek. Nie pytamy o mody, ty, ja wiem, Krzysiek, że to ty. O, jest turniej, dobra, elegancko. Elegancko, RaVi. RaVi. Czekajcie, tu B. Hasło Rawson. Działa czy nie? Gdzie to jest? Czekajcie, muszę... Bez spacji chyba, tu. Jak się pisze yo, tu B. Chyba tak. Ta, jest. Rawson. Rawson. Dobra, elegancko, wbijajcie na, tur na turnieja. Czekajcie, tylko zmienię opis. Aha, no to nieźle. Nie jestem na swoim koncie, zajebiście. Dobra, jestem już. Opisik zaraz zmienimy i wbijajcie. Hmm. Do, no i co z tego, że miałeś cztery K? U nas nie przyjmujemy ten. Jak ktoś ma cztery K i nie wiem, w tamtym sezonie miał rekord cztery tysiące jeden, to nie przyjmujemy. Podaj jakąś fajną nutkę, chodzi o rapy. Nyszu, kogo tam chcesz? Blossom ci może powiedzieć, bo ona też rapów słucha. Blossom, weź mi dla Rudego napisz jakiś fajny rap. Turniej z widzami. Dobra jest. Zapisz. Jest git. Zaraz napiszę w O B S-ie wam hasło. O, farmer, kozackie przywitanie. No, Grecik ci podał, masz. Tego. Króla Albanii, czy jak on tam miał. Pozdrawiam, Max. Kupa z tym filmem. Maciej z jakim filmem? Jakieś problemy? Już, już, już. Czekajcie. Turniej właściwości. Yy, RaVi. No, pod, podobny to jest. Tylko RaVi. Czekajcie, bo ja tu zmieniam w O B S-ie. Zaraz wyskoczy na, na tym. Na ekranie. Jak było hasło Rawson. Zaraz tutaj sponsora bywałego. Nie wiem, czy do końca turnieju będę. Okej. Macie, czekajcie. Edytuj scenę. Trzeba trochę zmienić, ale będzie widoczne. Powinno być widoczne. Nyszu, słyszałeś po teraz tego roku? Co jest, Wojciech? Dobra, zapełniajcie się, mordy. Rudy, ty jeszcze nie możesz bijać chyba na turniej, bo masz siódmy level. Kupa z tym filmem. Maciej, z jakim filmem? Jaka kupa? Co się dzieje? O, Remczak bił, siema.
Yy, turniej chcę zrobić. Max Starczyn. Nie, dzisiaj wystarczy jeden turniej, nie? Bo nie będę długo streamował. Ogólnie chciałem wbić i zrobić tego. Odcinek nagrać na dzisiaj, ale patrzę, że mam jeszcze czas z pół godzinki, z prawie godzinę. Dobra, czterdzieści osób i możesz zaczynać, nie? Żeby było... Idę do W C, <laughs> zaraz wracam. Proxima nie ma problemu. Znaczy poczekajcie na Proxima, bo on poszedł tam na dwójkę pewnie. <laughs> To poczekamy tak do szesnastej na Proximę, co? Nie dziwiła Rafson. Powinno działać. No, jak mi działało, to czemu nie działa? Turniej na live napiszę. Turniej na live. Zaraz biją. Hasło Rafson. Dokładnie, powinno działać. Siema P D Simon. Wojciech, dzięki. Dzięki za słówka. RaVi, ja mam na razie Z W na Clashu. A ja ile ty masz pucharków, Remczak, żebym cię nie wywalił? <laughs> Ile masz? Gdzie ty jesteś? Jak ty więcej ode mnie masz chyba. Dobra, nie mam pytań. Słabo mi idzie ten sezon. Dobra, miałem zagrać. Czekamy na tego. Dopóki się uzupełni turniej, to zagramy sobie challenge'a.
Frost Games hej RaVi, zaakceptujesz zapro na F B wszystkich teraz P S ocenisz deck i napiszesz, co byś w nim zmienił klan A K jeden złoty ogień na czerwonym tle nick Frost pięćdziesiąt pięć groszy.
O! Nie oceniam deków. Frost Gaming, dzięki za, za donata. I nie oceniam deków, ale zaraz mogę przyjąć wszystkich na tym. Na Facebooku. Ty chamie, tutaj będziesz mnie spamował. Dobra. Pokażesz mi, jestem piąty na turku. Morda, jak widzisz, gramy challenge'a na razie. Czy ty tak spamisz, łosiu? Spokojnie, a ja na szósty mam Goblin Gang. Co za siara. Dobra, przegraliśmy. No, Blossom, weź tam polskiego niektórych naucz. Rafson nie z dużej? Ja wpisałem z dużej. Ej, dobra, mamy jeszcze tu Hoga. Kurna, nie jest tak źle. Pajk, tu pięknie go zniwelowałem. Jaki rak, nie. <laughs> Co jest? Weź, ja nie umiem to grać. Grecik, weź mnie wybustuj. Patrzcie. O, mój, mój brat tego ogląda Boxdeala. Dobra, trochę dostanie w manianę. Takie coś zrobimy, bo nie mam nic ciekawego na bronę. Kony, siemka, pamiętasz mnie? Kony, pamiętasz mnie czy nie? Dawno ci się nie widziałem. Ty lepiej załatwiaj tam ten. Kony, wiesz o co chodzi. No ja Konego boostuję, wiecie? Za trzysta złotych prawie. Trzeba tutaj z... Kurde, bole.
O, zagramy takie coś. Dobra, i tak mamy prawie po wieży. Ech, nie było tego. Masz, y, Kuba, w opisie mojego Facebooka. Tak o, będzie dobry pomysł, czy nie? Strzel! Dobra, działa. Takie coś zrobimy. Jak to kozak prawie. Prawie ładnie zagrałem. <laughs> Jak rzucił beczkę skubany. Już ten, Proxima wraca z W C ta i, i pewnie już zacznie. Oby nie miał tego. Kurde. Ale dobra, z tego powodu, że ma... Kurde, no nie umiem grać. To mnie też możesz boostować. Siekan, ja ci całe życie boostowałem, więc już dość. Bez przesady. Za, za dużo już, za dużo, serio. Ja ci mówię, za dużo już. Dobra. Lecimy. Tych pajacu. Stój! Dobra, przegraliśmy. I przy okazji skrzynkę otworzymy, więc miałem taki zamiar, wiecie. Miałem taki zamiar. No i musimy loga puścić i dostaliśmy w pin. A. Ehm, no. Nie było tego. Yy, Blossom jest trzecia na świecie. Chyba pomyliłeś ją ze mną, Grecik. Coś tutaj ma maniaczysz. Siema, siema, RaVi, miałeś życzenia złożyć. Janusz Gaming, wszystkiego najlepszego. Proxima. Hmm. Nie, nie, nie. Remczak, sponsora mi nie zabieraj. O czym film mam? Kony. O, jakieś gówno. Hokta może być, bo dam dla jakiegoś cwaniaka z Brave Poland. Dobra, zaczynać. Kto zaczyna? Jest Kordła Zagłady. Bywalec stały na live'ie. Jazda Polska. Znowu klan zmienił. Jutro mam urodzinki, to zrób li- live'a. Jutro jest czwartek, wrócę do domu po osiemnastej, więc słabo. Bo się... Ta, mówisz? Dobra, Mak. No to ładnie skontroluję tą hordę, nie powiem. No. Dobra. Po tej walce zaakceptuję, jak nie zapomnę te zaproszenia na Facebooku. Siema, Clash Royale. Szymon, możesz live'a oglądać i walczyć na turnieju, ale jak chcesz. Na razie. Kuba, chwilę. Daj chwilę. No ten mak mógł, ten mak mógł nie, nie zaczynać walić tą wieżę. To ładnie by ochronił Inferno Towera. Tak by była już, no, zero H P na wieży. Ja mam tylko tura, chcę, mówię, jak ja mogę beatboxować wam na live, ja to jestem beatboxer od dzieciństwa.
Tak to bywa, Blossom, czasami. Kuba, no mówię, poczekaj, po tej wal walce zaakceptuję sobie. Łapka po streamie może, możecie zostawić, wiecie? Co ty tak przytrzymujesz, Kordła? Chyba na live'a się zapatrzył. Trzeci level balona. Nie, to nie jest to. Trzeci level balona działa. Uuu, no i to, że zostało tak, tak mało H P na wieży. Na tym, na balonie. Ten balon już dogra ładnie i zostanie czterysta H P na wieży. Dokładnie. Z matematyki same szóstki mam. Jakie hasło? Hasło masz na ekranie, mordo. Ta, beatboxować. Weź, ja z tobą nie rozmawiam, bo cześć mi nie powiedziałeś. Z kim, Blossom? No i tutaj akcja się obróciła. Luki zrobił przewagę. Jak widać. Dobra. Wyleciał golemem. Zobaczymy, co z tego wyniknie. Golem przeciwko lawie. Żeby zniszczył tą trzy minionki teraz, żeby wystawił na balona. I zrobił taką kontrę. Poison. Szkoda, że strzałek nie ma. Tego poisona to z- zamień za, na strzałki. Bo ten deck jest za drogi nawet z tym eliksirem, wiesz? No i nic, nic nie wyszło, bo... Chociaż... Nie. Zabraknie. Chyba że poison poleci. Uuu. dwieście pięćdziesiąt. Tak, Grecik. Ja się przywitałem trzynaście razy. Co ty? Kolomistrz, siema. Dobra, i teraz wchodzimy, akceptujemy za zaproszenia. Kordła, spokojnie. Było dobrze. Blisko. Daj serce, a masz mordo. Mordo. Dobra. Patrzcie, teraz zwalony Facebook jest. Co tu mi się włączyło? Patrzcie, muszę tylko z powiadomienia chodzić i potwierdzać. To jest męczące, nie? Wcześniej było trochę lepiej. Macie, zaakceptowałem. Mordo, będzie oglądać ktoś Virtusów o dwudziestej trzydzieści, czy nie? Piszcie tam, kto Virtusów będzie oglądać. RaVi plus live. A co jest? Wojciech? Coś, coś nie tak? Dobra, akceptujemy. Weź trochę ścisz, Dominik, to bo... Zaraz mnie zdenerwujesz. Dziękuję bardzo. Kurde, z- ile tutaj zapraszacie? Trochę osób mnie zaprosiło. Wejdź y, nie do klanu. Ile masz puszek? Progracz. Jak masz cztery K, to zobaczymy, może coś da się ogarnąć.
Ile mamy? Mamy czterdzieści dziewięć osób. Martwię się, że na kogoś czekamy. Dobra. Proxima standardowo pierwszy. Tom. Tom nie jest Kuba Z? Ta. Mamy widza i z Kuba Z i z gangu Albatrosów. Ja. Dumni. No, wiadomo. Oglądamy Virtusów. Wetam Blossom piwerko se kup. Na kanapie usiąść i Virtusów można oglądać z chęcią. No i tutaj Tom gra hogiem. Takim trochę letko, letko wiecie, o co chodzi. Nie puszczaj tak, najpierw hoga się puszcza. Tom, zapamiętaj. Najpierw leci hog. Nie będę cię uczyć, ale jak pu- grasz tym beczką i hogiem, to pierwszy hog musi iść. Siema Spade. Co ile mam grecik? Ta Blossom. Weź nie obejrzyj. No to podaj y, miejsce. Czekajcie, bo tu ma- zapraszacie mnie cały czas. Proszę bardzo, zaakceptowane. No i tutaj Tom dostaje ładny. No, wiecie, o co chodzi. Przegrywa oczywiście. Tu, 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 tu. Dobra, trzydzieści pięć łapek pod streamem, dzięki. Co? To co, załatwi się? Czekaj, ile masz pucharków RaVi, żeby pogra... Nie. <laughs> Prograsz, pewnie masz więcej puch- puszek od- ode mnie teraz, co? Obejrzyj mnie. No i ma masz. To ja, G G Tom. No. Elegancko. Por porobił. Bijesz do mnie na kanał. Kuba, czekaj, bo tutaj subskrybera dostałem. Rafał Starzec, dzięki za suba. Niebieski wieloryb. No, gram czas, czasa, czasami w tą grę. Polecam. Progracz, jak napiszesz, ile masz tu? No, weź tam z Grecikiem. Napisz, ile masz dokładnie, bo jedno miejsce wolne mamy, nie? O, no skills. Chrisu, to chyba od ciebie z klanu, co? Krzyś. Krzyś, to, to od ciebie z klanu? No i tutaj standardowo pewnie lawa plus balon. Czemu progracz lepszy ode mnie? Na pewno lepszy ode mnie, jak ja mam cztery tysiące czterysta rekord. A co jest, Gordo, a przegrywasz? Nie mogę ściągnąć niebieskiego wieloryba. Nie no, ja w to gram czasami wieczorami. No, kopaczka jakoś działa, mogłem live odpalić. Ale wczoraj się zdenerwowałem.